Tak naprawdę o kapłaństwie ja myślałem od dzieciństwa, ale kiedy skończyłem podstawówkę, to za radą zresztą mojego ojca poszedłem do liceum pedagogicznego uczyć się na nauczyciela. Ojciec mi mówił, słuchaj, nie wiadomo jak to z tym wszystkim będzie, to były jeszcze czasy, domyślacie się, głębokiej komuny. Będziesz miał konkretny zawód, to nawet jakbyś tym księdzem nie został, to, to będziesz mógł sobie uczyć, bo po liceum pedagogicznym już zostawało się nauczycielem. Tak zrobiłem, ale po dwóch latach to było bardzo czerwone liceum, poddałem się. Poszedłem do normalnego ogólniaka, skończyłem ten ogólniak, przyszedłem do seminarium, skończyłem seminarium, wyświęcił mnie ksiądz biskup na księdza i się czułem bardzo dobrze w takiej zwykłej robocie kapłańskiej. Byłem wikariuszem w Żurominie. Tam, gdzie byłem, zawsze to zakładałem jakieś zespoły, jedne z pierwszych grup oazowych. No ale Kościół chciał inaczej. W pewnym momencie powiedziano mi, że muszę rozpocząć studia kolejne, już po studiach seminaryjnych, żeby potem w przyszłości uczyć przyszłych księży, może gdzieś indziej jeszcze. Poszedłem na K U L, studiowałem na K U L-u, potem znalazłem się w Rzymie. Tam pisałem doktorat o takim francuskim filozofie, Paulu Ricoeurze, twórcy jednego z najważniejszych takich współczesnych nurtów filozoficznych, hermeneutyki, to jest taka nauka o rozumieniu, o interpretacji. Jest rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty, grudzień, papieżem jest Jan Paweł drugi. Zaprasza nas od czasu do czasu, tych polskich księży, żebyśmy odprawili z nim tam na Watykanie mszę świętą, tym bardziej, że dyrektorem naszego domu, w którym mieszkaliśmy, był ksiądz Józef Michalik, późniejszy przewodniczący Konferencji Episkopatu Polski, ale wtedy jeszcze taki rzymski monsignore. I on załatwiał nam to, że mogliśmy do Ojca Świętego startować na, na różne spotkania. Odprawiliśmy tę mszę świętą, potem stajemy w sali audiencjalnej Ojca Świętego. Ja stoję gdzieś na końcu, jestem najmłodszy w tym gronie. Ojciec Święty podchodzi do każdego z nas. Michalik przedstawia go, dochodzi do mnie. No, ja byłem Ojcze Święty na K U L-u, teraz będę studiował w Rzymie. To na K U L-u nie mogłeś studiować dalej. Nie bardzo wiem, co odpowiedzieć, więc tak szukam szybko w głowie. O, Ojcze, Ojcze Święty, no Rzym, kolebka chrześcijaństwa, będę bliżej Ciebie. Ojciec Święty, a, a, a o czym będziesz pisał doktorat? A o Paulu Ricoeurze. A dobrze, dobrze. Minął rok, znowu jest msza święta, znowu po tej mszy świętej stoimy w rządku, ja już jestem bliżej, bo już jestem starszy. Ojciec Święty podchodzi do każdego, Michalik przedstawia, dochodzą do mnie i zanim jeszcze Michalik powie, kim ja jestem. Ojciec Święty, a ciebie to ja znam. Ty to piszesz doktorat o Ricoeurze. Cała moja opowieść. Ja tę opowieść traktuję jako taki wyraz. Tak, to jest twoje powołanie. Masz w tym siedzieć, masz uczyć przyszłych księży, masz uczyć najpierw na K U L-u, potem na, na U K S W w Warszawie, przyszłych dziennikarzy. To jest moje powołanie. Ale z drugiej strony to ta, ta scena z Ojcem Świętym była dla mnie takim, taką sceną o Bogu, w którego ja najgłębiej wierzę, że On cię zna po imieniu, tak jak to ten święty Jan Paweł drugi pokazał. Rok minął, spotkał tylu prezydentów, tyle, tylu różnych biskupów, kardynałów. Podchodzi do niepozornego polskiego księżyny i mówi, ja to ciebie znam. To wszystko. Warto takich spotkań, może nie z papieżem, ale z innymi ludźmi, często prostymi, ale mądrymi. Będziesz miał dużo. Dziękuję.